Szanowni Państwo, serdecznie wszystkich witam, bez względu na posiadanie broni i nieposiadanie. Wszystkich serdecznie witam. Moi drodzy, pragnę na początek powitać pana burmistrza, który objął patronat honorowy nad tą naszą drugą, kolejną ekspozycją myśliwską. Serdecznie witam pana burmistrza, pana Bednarczyka. Serdecznie witam. Ja nie wiem, bo ja będę bardzo długo witał, czy tak będziemy długo, długo klepać, ale to nie szkodzi. Serdecznie witam pana zastępcę, pana również Banaszka, również burmistrza Tłuszcza. Poprawił się nieco nasz pan przewodniczący i zaczyna nas w tym roku kolejne wystawy o wiele. Serdecznie witamy.
Szkoda takie wystawy by było opuścić.
Przepraszam, ile przy tym? Poprawił się.
Serdecznie witam zastępcę również przewodniczącego Rady. Serdecznie pana Kubielskiego. Serdecznie witam, bo tu widzę tylko jednego naszego radnego powiatowego. Dwóch powiatowych. Serdecznie witam pana. Prosimy tu bliżej, panie. Na pewno pan będzie startował w nowych wyborach. To pokaż pan.
No tak, ale to już ten okres, żeby się zacząć pokazywać.
No i już mnie Tadziu załatwił. Nie, ja to sobie lubię tutaj.
Myślę, dlatego to robię, bo myślę, że coś na starość oberwę od radnych. No. Moi drodzy, serdecznie witam wszystkich naszych radnych, którzy tutaj nas wspierają. Myślę, że jeszcze do końca tej kadencji będą wspierali. Tu widzę, nie będę wymieniał, bo wszystkich znamy, a jak nie znamy, to powinniśmy znać. Serdecznie witam wszystkich przedstawicieli placówek oświatowych i kulturalnych i do nich kieruję. Zobaczcie, jakie jest bogate nasze otoczenie. To przyrodnicze. A my na myśliwych narzekamy, że mordują, strzelają. A my mordujemy dzieci i młodzież, nie umiemy im przekazać. A więc jaka jest tu skarbnica tu w naszym terenie. A więc serdecznie witam. Witam serdecznie sąsiadkę z góry, która tu często nas zaopatruje, ale przy tej okazji w książce nas tutaj nie zaopatruje. Serdecznie witam Bogusię. Wszystkich kierowników wydziałów, a więc promocji. Nie wiem, czy pani Kasia jest, która tu również dokłada prawą i lewą rękę do naszej tu działalności. I innych placówek, które z urzędu, z polecenia pana burmistrza i z wymuszenia mojego również nam w jakiś sposób pomagają. Serdecznie witam szefową naszego ośrodka doradztwa w Tłuszczu, która no, w tym wypadku raczej nie dążyła, ale przy innych wystawach dokłada również swój wysiłek. Szanowni Państwo, jakże nie powitać sprawców głównych Wszystkich myśliwych z Stropu i z Czajki. Serdecznie Was witam, ale ja Was prosiłem, żebyście przyszli bardzo licznie ze swoimi rodzinami, żeby te rodziny zobaczyły, co Wy nabroiliście w tych naszych obwodach. Serdecznie Was witam i cieszę się, że po raz drugi prezentujemy naszej społeczności. Serdecznie witam Was wszystkich. A do tej prasy, co mają aparaty, fotografujcie i jak najlepsze przekazujcie, że nie tak jak w telewizji. 1/3 telewizji to była, że go wypuścili, tego mordercę, 1/3, że zdobyła medal, a reszta jakieś tam głupoty. A więc macie pisać dobro o myśliwych, co oni robią. Zresztą oni tu będą się wypowiadać. Ja bym bardzo prosił, ponieważ ja się na myślistwie nie znam, upolowałem tylko jedną osobę, a więc żonę. Bardzo proszę jednego i drugiego tu na skraj, żeby mi tu pomogli.
Prezesi.
Prezesi, bardzo proszę.
Ale w czym pomogę, przepraszam bardzo.
No, pomogę, dali kilka słów, powiedz. Bardzo proszę. Tu jednego i drugiego. Stropu jeszcze nie ma tutaj. Bardzo dobrze, dziękuję. Proszę Państwa, i na początek pozwolę sobie podziękować osobom, które dostarczyły lub użyczyły eksponatów na tą ekspozycję. To jest tylko część ekspozycji, bo druga będzie jeszcze bardziej bogatsza. I myślę, że z tamtej części to nad ranem o godzinie 2 wyjdzie. Moi drodzy, pragnę podziękować Państwu Malinowskim, panu Kazimierzowi Banaszkowi, Tadeuszowi Gut, Mirosławowi i Rafałowi Marszał, Józiowi Kuziak, Sławomirowi Jędrysiak, Kazimierzowi Cebuli, Annie Mościckiej, Zbigniewowi Bereda, Stanisławowi Bereda, Apolonii Sasin, Andrzejowi Prokopowiczowi, Jerzemu Podsiadowi, Michałowi Książkowi, Zbigniewowi Rosińskiemu i Tadeuszowi Ślepowrońskiemu. To te osoby, które wzbogaciły to naszą ekspozycję. Część już jest naszą własnością, a część jest użyczoną na okres trwania wystawy. Serdecznie im dziękuję, a miałem problemy, bo w zaproszeniu napisałem, że tylko będzie jak najbardziej prezentowana wystawa fotograficzna, a gdzieniegdzie znajdzie się trofea, a okazało się, że tak bogate, że aż trofea musieliśmy do drugiej sali przenieść. Co może być wystawa, co może dać, jeśli tylko my patrzymy? Wystawa Koła Ciernik i po raz drugi wystawa myśliwska musi coś jeszcze nam dać obok tego, co tutaj widzimy. Degustacja za przygotowanie, użyczenie lub przekazanie upolowanych W różnej postaci kęsków sporządzono i do degustacji przygotowano. Ja się na degustację nie znam, choć już próbowałem, ale może tutaj żona powie, co ona z tego wyprodukowała. Dziękuję serdecznie Apolonii Sasin, Państwu Malinowskim, Zofii Sasin, Zofii i Józefowi Kuziak, Jadwidze Jachimowicz, Monice Jusińskiej, Magdalenie Szydłowskiej, Jerzemu Rosińskiemu, Bożenie Kostro, Pycykowskowi Zbigniewowi. Jeśli kogoś pominęłem, ja sobie dopiszę później i przeproszę. Klęknę ładniej i przeproszę. Moi drodzy, przy ekspozycji i tej, i tamtej pomogły inne osoby. Pozwolę sobie również im podziękować. Panie burmistrzu, inne osoby, panie Banaszek, nie ten tylko Kazio, żebyście wiedzieli, że my tu pracujemy społecznie, bo Kazio myślał, poprzedni prezes, że ja tu biorę pieniądze. I tak 80% w naszej gminie myśli nie. I tu wymieniam, te osoby społecznie nam tu pomagają. Serdecznie dziękuję Apolonii Sasin, Monice Jusińskiej, Agacie Jędrysiak, Magdalenie Szydłowskiej i Dorocie Koryś. A więc te osoby tutaj tak przygotowały, tak jak widzimy. Jeśli coś jest nie tak, to bardzo proszę fachowców myśliwych, poprawcie, ustawcie, tak żeby to było wyeksponowane. Bardzo bym prosił, do myśliwych zwracam się. Prosimy, by przy niektórych eksponatach znalazły się opisy. Część, co już się rozpoznaliśmy, już są, po to, żeby była edukacja. I to celem naszym jest właśnie ta edukacja. Szanowni Państwo, nadmieniłem, edukacja. Tu szykujemy wystawę, przychodzą osoby dorosłe, odwiedzają i nie znają ani ptactwa, ani zwierząt. No oprócz lisów, bo dużo jest w telewizji, lis występuje, dlatego może go stąd znają. O roli to będę prosił przedstawicieli tych dwóch kół, żeby kilka słów do Państwa skierowali. Tą ekspozycją chcemy oddać szacunek dla istnienia Polskiego Związku Łowieckiego. Ma już 90 lat, już ponad, bo w tamtym roku, tak dobrze się mówi, upłynęło. Moi drodzy, mam prośbę do wszystkich myśliwych sporządzić jedną i drugą mapę swoich obwodów. To by był wasz wkład konkretny. Następnie od początku zarania wszystkich członków w jednym i w drugim kole. Kolejni prezesi. Ja mam tylko przedostatniego i ostatniego stropu. I mam ostatniego z Czajki, a tam pusta plama. Będzie. Obiecała mi rodzina, że mi dostarczy. W ten sposób chcemy oddać szacunek, bo przecież ci prezesi zawsze są na celowniku. Tak jest czy nie? Bo zawsze tam za dużo.
Zwierzę na celowniku jest, a prezesi to są na piedestale przeważnie.
A, dobrze. Dobrze. No ja wiem, jaka to jest rola.
To jest prezes.
Ja mam prośbę, żebyśmy dalej istnieli. Tu leżą karteczki 1%. Każdy nie wyjdzie, jeśli nie weźmie karteczki do kieszeni i przekaże komuś. Bo my tylko, bo pan burmistrz to w ogóle o nas zapomina, mało nam daje. Mało nas wspiera. Bardzo proszę, błagam was, żebyście wsparli nas tutaj, chociażby 99 groszy, jak ktoś tam z Okoniewa, czy tam z innych okolic nam przekazał. Ja bym miał tyle. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Czy Apolonia będzie mogła powiedzieć, co przygotowane jest menu do degustacji?
Menu.
Pokażę. Jest przygotowany pasztet z dzika, który mięso otrzymałam od państwa Malinowskich.
No ale coś mówiłem. Tajemnica, tajemnica.
I później serca, to będzie takie danie pana Rusaka.
Zmodyfikowane, lepsze, bo ja próbowałem.
Modyfikowane. I gulasz z dzika.
A resztę są takie przystawki.
No i taka kapusta zasmażana.
Tak.
A bigos to jest pan Piotrowski przywiózł i te, co mówił, kiełbasy.
A do osób, które przyjechały, przyszły, przepraszam, pieszo, tam taka żmijówka jest. Można będzie później z jednej czy z drugiej strony spróbować. Ja tak mówię po myśliwsku, bo wy to samo robicie. Proszę, oddaję głos.